O radiowych perełkach zgromadzonych na wystawie w Muzeum Regionalnym w Dębicy opowie ich właściciel, ksiądz Ryszard Piasecki. Będzie to ostatnie tak zwane kuratoryjne zwiedzanie. Przypomnijmy, ekspozycję pod nazwą Radio Nostalgia stanowi ponad czterdzieści radioodbiorników z lat dwudziestych i trzydziestych ubiegłego stulecia. Zachwycają one odwiedzających w każdym wieku.
Właśnie by było takie fajniejsze. Ale też fajnie gra tak cicho, ma swój urok. To jest po prostu radiem lampowym. I zbudowane jest na lampach. Potrzebowało masy i uziemienia i anteny, żeby odbierał fale. Akumulatory, żeby też było zasilane, bo nie było w większości miast prądu dawniej. Takie radio pewnie było dawniej bardzo drogie.
Ksiądz Ryszard Piasecki nie tylko opowie o swojej kolekcji, ale również podejmie kolejną próbę uruchomienia przy zwiedzających najstarszego radioodbiornika z gramofonem na ziemiach polskich marki Telefunken siedemset trzynaście W S z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku.
Nie udało się odpalić, dlatego że dzisiaj rano, kiedy dobierałem zestaw płyt, żeby zaprezentować e, zwiedzającym, okazało się, że silnik e, urządzenia, które ma osiemdziesiąt pięć lat, odmówił posłuszeństwa i po prostu zatrzymał się, no więc nie było sensu tego pokazywać. No ale to myślę, że w przyszłości jakiejś, kiedy to się uruchomi, pokażemy, jak brzmiały płyty szelakowe. Zresztą ci, którzy mają patefony, tak zwane gramofony, to różnie nazywają patefony, gramofony w domach, no podobnie mogą usłyszeć przez tuby, ale tutaj właśnie odtwarzanie by było już poprzez tą taką samą igłę, tylko że ta igła przenosiła dźwięk nie przy pomocy płytki piezoelektrycznej, ale czy ewentualnie aluminiowej, ale przenosiła już dźwięk poprzez zmianę pola elektromagnetycznego, no, w magnesach były takie ceweczki i to już takie, można powiedzieć, bardzo nowoczesne.
W czasie oprowadzania ksiądz Piasecki będzie też przekonywał, że dźwięk analogowy jest milszy dla ucha niż cyfrowy.
Uszy mamy, dwoje uszu. Te uszy są cyfrowe czy analogowe? Analogowe. Więc w związku z tym, skoro są analogowe, więc dźwięk analogowy jest milszy dla ucha. Pamiętajmy o tym, że to, co jest w zakresie fali akustycznej, prawda, tam gdzieś od pięciu, dziesięciu herców do szesnastu tysięcy kiloherców, no więc tego przeciętny człowiek nie słyszy. My słyszymy tylko wycinek z tego, więc w związku z tym po co się bić o jakieś tam niepotrzebne herce? Bijemy się o to, żeby ten dźwięk najlepiej brzmiał w uszach danego odbiorcy.
Kuratoryjne zwiedzanie odbędzie się w najbliższą sobotę o godzinie dziesiątej.